Premier Matekane, premier Lesotho, obwieścił na ostatniej konferencji, że Lesotho wprowadza ruch bezwizowy dla obywateli Polski. Dosyć dobra wiadomość, bardzo się z niej cieszę, bo problem z uzyskaniem wizy do Lesotho był dosyć duży. System, który odpowiadał za wydawanie wiz, nie działa, przestał działać rok temu i tak naprawdę nikt się nie przejmuje tym, że on po prostu nie funkcjonuje. Tak więc bardzo mnie cieszy, że premier Lesotho zapowiedział, że Polacy nie będą potrzebować wiz. Natomiast premier powiedział, że dokumenty i całe procedury są już na ukończeniu i to wszystko zacznie funkcjonować very close.
And I can also assure you that they are very close to final.
Very close trochę mnie zaniepokoiło, bo to very close w wykonaniu Nigeryjczyków zajęło im parę miesięcy, zanim to very close się pojawiło. Mam nadzieję, że very close w przypadku Lesotho pojawi się dużo szybciej i te wizy zostaną zniesione.